Dawno, dawno temu, a może wcale nie tak dawno, w małej, przytulnej chatce na skraju wioski mieszkała starsza pani o imieniu Zosia. Pani Zosia była miłą, ciepłą osobą, która uwielbiała piec szarlotki, czytać książki przy kominku i pielęgnować swój ogródek. Jej domek pachniał cynamonem i wanilią, a w oknach zawsze wisiały piękne firanki. Jednak pewnego jesiennego dnia pani Zosia zauważyła coś niepokojącego. W kuchni, na blacie, znalazła malutkie okruszki chleba i ślady drobnych łapek. Mysz, pomyślała z przerażeniem. Muszę coś z tym zrobić, zanim ta mysz narobi bałaganu. Nie tracąc czasu, pani Zosia udała się na targ, gdzie znalazła pięknego, czarnego kota o imieniu Mruczek. Mruczek miał złociste oczy, piękny ogon i wyglądał na bardzo sprytnego łowcę. Będziesz idealny, żeby pozbyć się mojej myszy, pomyślała pani Zosia, głaszcząc go po głowie. Mruczek zamruczał z zadowoleniem, bo bardzo lubił ciepłe domy i pyszne jedzenie, a w dodatku był ciekaw, co czeka go w nowym miejscu. Gdy tylko Mruczek przekroczył próg chatki, od razu poczuł zapach myszy. Oblizał wąsy, a jego oczy zabłysły. Czas na polowanie, pomyślał i zaczął skradać się po kuchni, zaglądając pod szafki i za firanki. Tymczasem w małej norce pod podłogą mieszkała Polcia, drobna brązowa myszka z czarnymi oczkami. Polcia nie była zwykłą myszą, która psuje jedzenie czy gryzie kable. Była bardzo grzeczna i ostrożna. Do domu pani Zosi weszła tylko dlatego, że na polach zrobiło się zimno, a wiatr hulał tak mocno, że Polcia bała się, że zamarznie. W norce miała malutkie łóżeczko z siana i zapas ziaren, które zbierała latem. Starała się nie robić bałaganu, ale czasem, gdy nikt nie patrzył, podkradała okruch chleba, żeby mieć co jeść. Pewnego wieczoru, gdy księżyc świecił przez okno, Mruczek zauważył Polcię, jak cichutko przemykała po podłodze. Mam cię, mruknął i jednym susem zagrodził jej drogę.
Polcia pisnęła ze strachu i schowała się za dzbankiem na mleko. Jej serduszko biło jak oszalałe. „Proszę, nie rób mi krzywdy”, zawołała cieniutkim głosikiem. Mruczek, choć był gotów złapać myszkę, zatrzymał się. Głos Polci brzmiał tak szczerze, że zrobiło mu się jej żal. „Dlaczego miałbym cię nie złapać? Jesteś myszą, a ja kotem, taka jest natura”, powiedział, a jego ton nie był już taki groźny. Polcia zebrała całą swoją odwagę i wychyliła się zza dzbanka. „Nie jestem złą myszą”, zaczęła. „Weszłam do tego domu, bo na dworze jest zimno, a ja nie mam gdzie się schronić. Obiecuję, że niczego nie niszczę i nie kradnę dużo jedzenia. Chcę tylko przetrwać zimę, a wiosną wrócę na pola”. Mruczek słuchał z uwagą. Polcia opowiedziała mu o swoim życiu, o tym, jak latem zbierała ziarna, jak biegała po łąkach i jak bardzo boi się sów i lisów. Mówiła o swojej rodzinie, która mieszkała daleko w lesie, i o tym, jak marzy, by kiedyś mieć własny domek z ogródkiem pełnym kwiatów. Mruczek, choć był kotem, miał miękkie serce. Nigdy wcześniej nie rozmawiał z myszą i nie wiedział, że myszy mogą mieć takie ciekawe historie. „No dobrze”, powiedział w końcu, opuszczając ogon. „Nie złapię cię, ale musimy coś wymyślić, bo pani Zosia chce, żebym cię przepędził”. Polcia aż podskoczyła z radości. „Dziękuję, dziękuję”, zapiszczała. „Może razem przekonamy panią Zosię, że nie jestem szkodnikiem?” Od tego dnia Mruczek i Polcia stali się najlepszymi przyjaciółmi. Mruczek przestał polować na Polcię, a zamiast tego przynosił jej okruszki z kuchni, żeby nie musiała wychylać się z norki. Polcia w zamian za to opowiadała mu zabawne historie z pól i lasów, a czasem nawet sprzątała po sobie tak dokładnie, że w domu nie było ani jednego śladu myszy. Razem wymyślili plan, jak przekonać panią Zosię, by pozwoliła Polci zostać do wiosny. Pewnego wieczoru, gdy pani Zosia odpoczywała w fotelu, Mruczek wskoczył na jej kolana i zamruczał głośno, jakby chciał coś powiedzieć. W tym samym momencie Polcia, bardzo odważnie, wyszła z norki i wskoczyła na stolik, trzymając w łapkach malutki kwiatek, który znalazła.
Pani Zosia aż otworzyła oczy ze zdumienia. Co to ma znaczyć? Zapytała, patrząc to na kota, to na mysz. Mruczek zamiauczał, a Polcia, choć drżała ze strachu, odezwała się swoim cieniutkim głosikiem. Droga pani Zosiu, przepraszam, że weszłam do pani domu bez pozwolenia. Nie chciałam nic zniszczyć. Weszłam tu, bo na dworze jest bardzo zimno, a ja nie mam gdzie się schronić. Obiecuję, że będę grzeczna i nie zrobię bałaganu. Czy mogę zostać do wiosny? W zamian za to pomogę sprzątać okruszki i dbać o porządek. Pani Zosia była tak zaskoczona, że przez chwilę nie wiedziała, co powiedzieć. Po pierwsze, zawsze myślała, że myszy to szkodniki. Tymczasem ta okazała się taka miła. Poza tym pierwszy raz zrozumiała, co mówi do niej myszka, mimo że słychać było tylko cichutkie popiskiwanie. Spojrzała na Mruczka, który popatrzył na nią swoimi wielkimi, złotymi oczami, jakby chciał powiedzieć: proszę, zgódź się. W końcu uśmiechnęła się ciepło. No cóż, skoro Mruczek ci ufa, to ja ci zaufam. Możesz zostać, ale musisz być grzeczna i nie wchodzić do spiżarni. Polcia aż zapiszczała z radości, a Mruczek zamruczał tak głośno, że cały dom wypełnił się jego mruczeniem. Pani Zosia pozwoliła Polci zrobić malutkie gniazdko z wełny w kąciku i zostawiała dla niej kawałki sera i ziarenka na talerzyku. Myszka zamieszkała z nimi jakiś czas, aż słońce całkiem przepędziło zimę. Gdy nadeszła wiosna, Polcia podziękowała pani Zosi i Mruczkowi za gościnę i wróciła na pola, obiecując, że latem przyniesie im najpiękniejsze polne kwiaty. Wiosna rozkwitła w pełni. Pola wokół chatki pani Zosi pokryły się soczystą zielenią, a kwiaty mieniły się wszystkimi kolorami tęczy. W ogródku śpiewały ptaki, a ciepłe promienie słońca zapraszały do spacerów. Mruczek, jak zwykle, wylegiwał się na parapecie, mrużąc oczy w słońcu, a pani Zosia krzątała się po kuchni, nucąc wesołą melodię i piekąc swoje słynne ciasteczka z malinami. Oboje czasem wspominali Polcie, zastanawiając się, jak radzi sobie na polach po długiej zimie spędzonej w ich domu. Pewnego ciepłego popołudnia, gdy drzwi chatki były uchylone, by wpuścić wiosenny wiatr, Mruczek nagle podniósł głowę. Jego wąsy zadrgały, a uszy nastawiły się jak antenki. Coś słyszę, mruknął, zeskakując z parapetu.
I rzeczywiście, na progu pojawiła się znajoma sylwetka. Malutka, brązowa myszka z czarnymi oczkami jak paciorki, niosąca w łapkach bukiecik polnych stokrotek. To była Polcia. Polciu, zawołał Mruczek, biegnąc do niej z radością. Polcia pisnęła wesoło i rzuciła mu się na szyję. A raczej na łapę, bo była przecież dużo mniejsza. Pani Zosia, słysząc zamieszanie, wyszła z kuchni, wycierając ręce w fartuch. Gdy zobaczyła Polcię, jej twarz rozjaśnił szeroki uśmiech. Moja mała myszka wróciła, powiedziała, klękając przy niej, by lepiej przyjrzeć się gościowi. Wejdź, Polciu, opowiedz, co u ciebie słychać. Polcia, nieco onieśmielona, ale bardzo szczęśliwa, weszła do chatki. Usiadła na stoliczku, a Mruczek położył się obok, machając ogonem z zaciekawieniem. Polcia zaczęła swoją opowieść. Dziękuję wam za to, że pozwoliliście mi zostać zimą. Dzięki wam przetrwałam mrozy i mogłam wrócić na pola, gdy zrobiło się ciepło. Tej wiosny odnalazłam swoją rodzinę, która mieszka w dalekim lesie, za wzgórzem. Opowiedziałam im o was, o dobrym kocie Mruczku i o pani Zosi, która ma złote serce. Wszyscy byli zdumieni, że kot i mysz mogą być przyjaciółmi. Mruczek zamruczał z dumą, a pani Zosia pokiwała głową, słuchając z uwagą. Polcia mówiła dalej. W lesie jest pięknie. Są tam wysokie drzewa, strumień, w którym odbija się niebo i polany pełne kwiatów. Postanowiłam, że tam zamieszkam. Chcę tam zbudować swój mały, wymarzony domek. Taki z malutkim ogródkiem, w którym posadzę maki i chabry. A co najważniejsze, Polcia zarumieniła się lekko, a jej oczka zabłysły. Chcę założyć własną rodzinę. Poznałam bardzo miłego chłopca o imieniu Perełka. Jest pracowity i ma najśmieszniejsze żarty na świecie. Razem planujemy urządzić nasz domek i wychować małe myszki. Pani Zosia klasnęła w dłonie. To cudowne wieści, Polciu, powiedziała. Jestem taka szczęśliwa, że znalazłaś swoje miejsce na świecie. Mruczek przysunął się bliżej Polci i trącił ją nosem, jakby chciał powiedzieć gratuluję.
Polcia zaśmiała się i pogłaskała go po wąsach. Przybyłam wam podziękować i zaprosić was do mojego nowego domu, gdy już będzie gotowy. To daleko, ale może kiedyś Mruczek będzie miał ochotę na długi spacer, a pani Zosia na piknik w lesie. Chciałabym, żebyście zobaczyli mój ogródek i spróbowali ciasteczek z leśnych orzechów, które nauczę się piec. Pani Zosia przyniosła z kuchni talerzyk z kawałkami sera i ciasteczkami, żeby uczcić wizytę Polci. Wszyscy troje spędzili resztę popołudnia na rozmowach i śmiechu. Polcia opowiedziała o przygodach na polach, o tym, jak uciekała przed jastrzębiem i o śmiesznych psikusach, które robiła z Perełką. Mruczek pochwalił się, jak złapał muchę jednym skokiem, a pani Zosia opowiedziała o nowej rabatce z tulipanami w swoim ogródku. Gdy słońce zaczęło zachodzić, Polcia wstała i powiedziała: Czas na mnie, muszę wracać do domu, bo Perełka czeka, żeby zacząć kopać fundamenty pod nasz nowy domek. Pani Zosia pogłaskała Polcię palcem, a Mruczek zamruczał na pożegnanie. Polcia poszła w kierunku drzwi tarasowych, a następnie zeskoczyła na trawę. Pani Zosia i Mruczek odprowadzili ją wzrokiem, aż zniknęła za wzgórzem. To niezwykła myszka, powiedziała pani Zosia, głaszcząc Mruczka po głowie. I myślę, że będzie miała wspaniały domek. Mruczek zamruczał w odpowiedzi, a w jego złotych oczach błysnęła iskierka. Wiedział, że kiedyś wybierze się na spacer do lasu, by zobaczyć Polcię, jej ogródek i może nawet poznać małe myszki, które będą biegać wokół. Od tamtej pory w chatce pani Zosi zawsze zostawał jeden kawałek sera na parapecie, na wypadek, gdyby Polcia znów wpadła w odwiedziny. A w dalekim lesie, wśród drzew i strumieni, Polcia i Perełka budowali swój domek, śmiejąc się i marząc o przyszłości, w której ich ogródek będzie pełen kwiatów, a ich dom pełen miłości.